Ale szczerze pachnie jak ten kurczak burger z tym sosem meksykańskim. Z maka.
Dokładnie, dokładnie.
Taki sam zapach.
Pachnie identycznie jak kurczak burger z McDonalda, naprawdę, identycznie pachnie.
O Jezu.
Witajcie kochani, ja jestem Mr. Krycha.
A jestem Natan.
A my w poprzedniej produkcji byliśmy w pięknej 40-tysięcznej miejscowości w województwie pomorskim, gdzie testowaliśmy tam najwyżej ocenianego oraz najniżej ocenianego kebaba według opinii użytkowników Google'a. Mowa jest tutaj oczywiście o Chojnicach.
W Chojnicach!
Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego materiału, serdecznie zapraszam Was do jego obejrzenia właśnie teraz. A my z Natanem dzisiaj również jesteśmy w Chojnicach, czyli w mieście Baszt oraz Bram, gdzie przetestujemy tutaj najpopularniejszą kebabownię, którą wybrali użytkownicy Google'a, ponieważ jest tych opinii aż 264. Samuraj, jesteś ciekawy, jaki to będzie kebab?
No trochę jestem.
Najpopularniejszy kebab w Chojnicach, specjalnie dla naszych widzów.
Mam duże wymagania co do niego, będę szczery, tak.
A wy pod tym filmem możecie zostawić łapkę w górę dla zasięgu, tak żebyśmy dotarli nim do jak największej grupy osób. A jeżeli jesteście z Chojnic, pamiętajcie o wysłaniu tego filmu waszym znajomym. Niech zobaczą, jak Chojnice prezentują się na YouTubach. A my teraz z Samurajem przenosimy się!
Przenosimy się.
Moi drodzy, jesteśmy już na miejscu z naszym zamówieniem. Pasha Kebab, ulica Nowe Miasto 17, Chojnice, 4,3 gwiazdki. Jesteśmy w pobliżu stadionu MKS Chojniczanka. Tym razem bez problemu udało nam się przedrzeć przez te wszystkie uliczki. Mamy ze sobą tych zawodników, czyli kurczak za 10 zł mały z sosem ostrym, a ty, Samuraj?
Normalny kebab, mieszane mięso, mieszane sosy za 12, bo trzeba dopłacić 2 zł za mieszane mięso.
Mięso mieszane, dokładnie. Jak się prezentuje nasz zawodnik? No, zawodnik niewielkich rozmiarów, no co ja wam...
Ale pita się wyróżnia.
Pita się wyróżnia, zobaczcie.
Taka...
Ale jest ona tak fajnie chrupiąca. Zobaczcie, no niesamowita pita. Pierwsze co się rzuca, to jest ta pita.
Tak jakby była odwrócona, zobaczcie.
No, fajnie, fajnie to wygląda.
Fajny motyw.
Temperatura naszego kebaba to 56 stopni, czyli w tym wypadku jest najcieplejszy z całych Chojnic. Najcieplejszy kebab jest w Paszy. Zawodnik nie ma nawet 19, nie, 19-20 cm, moi drodzy.
Ale jest ciężki.
Zawodnik 19-20 cm, czyli jest najmniejszy, czyli tak można powiedzieć, no na razie kebabik nam się trafił najmniejszy w całych Chojnicach.
Ale masywny jest, musisz przyznać.
No ma te 400 gramów na pewno, by się przydała waga, będziemy ze sobą jeszcze w przyszłych odcinkach włozić wagę, żeby to potwierdzić. Zobaczcie, jak wygląda wnętrze tego kebaba. W mojej opinii on sprawia wrażenie takiego kompaktowego bardzo.
Ale szczerze pachnie jak ten kurczak burger z tym sosem meksykańskim. Z maka.
Dokładnie, dokładnie.
Taki sam zapach.
Pachnie identycznie jak kurczak burger z McDonalda, naprawdę, identycznie pachnie.
O Jezu.
Sałata lodowa, za to pochwalę, że jest sałata lodowa, nie kapusta pekińska. Mamy tutaj surówkę z czerwonej kapusty, mamy oczywiście mięso. Mięso jest tutaj pod spodem i tu rzeczywiście dokopujemy się dopiero do mięsa. Czyli 60% surówki, 40% mięsa. Pachnie bardzo ładnie.
Kurczak burger z maka.
Kurczak burger z maka, ewidentnie. Zanim jeszcze go ugryzę, powiem wam krótko. W lokalu full ludzi. Jeszcze tyle ludzi to ja w lokalu nie widziałem, naprawdę.
Wszystkie siedzenia zajęte i jeszcze stali.
Dokładnie, nie ukrywajmy. Zamówień full. Chłopaki na bieżąco ścinają mięso, a my sprawdzamy smak.
Co plusikiem jest ogrom.
Jestem po spróbowaniu kilku gryzów, kilku kęsów. I pierwsze, co się wyróżnia, to przede wszystkim ta pita. Ta pita, jej chrupkość, jej taki niepowtarzalny charakter. Ona jest
Tak jakby odwrócona była.
drugą stroną jakby była pieczona, ale bardzo dobra.
Mhm.
Mimo że to jest taki gotowiec, wygląda na takiego gotowca, ale jest tak fajnie zrobiona, przyjemnie, że ja jestem zachwycony. Akurat mi to bardzo, bardzo smakuje. Zobaczcie, jak wygląda przekrój poprzeczny naszego kebaba, mój i samuraja. W środku 50% mięsa, 50% surówki. Tak to wygląda w przekroju poprzecznym.
Nawet w opcji mieszanego mięsa.
No samuraja nawet bym powiedział, że troszeczkę więcej. Jak smak tego kebaba? Opowiadaj.
Szczerze? Kurczak normalny, trochę suchawy, ale sosy nadrabiają. Sos ostry, fajnie pikantny.
Jeżeli chodzi o ten sos ostry, ja go porównuję do poprzednich lokali, w których byłem w Chojnicach, czyli w Anie i w Izmirze. Ta ostrość jest identyczna, jest na odpowiednim poziomie, mi ta ostrość odpowiada.
Ale to nie jest fanex.
Coś na bazie sambalu, jakaś taka sambalowa wariacja. Przyznam, że jest to smaczne. Mięso świeże, soczyste, dobrze doprawione, jednak kurczak,
Suchawy w niektórych miejscach.
powiem krótko, też troszeczkę słony jest. Bardzo dobrze mi się go tym razem je. Ja jestem zaskoczony, to jest naprawdę na chojnickim rynku najlepszy kebab, jaki jadłem.
Mhm.
Nie dają kapusty pekińskiej, dają droższą sałatę lodową. To jest plus, to jest dla mnie plus, bo wiem, że jest droższa, wiem, że wymaga to więcej pracy.
Ale też jak pieczemy sałatę lodową w kebabie, znaczy opiekamy tego kebaba, to ona czasami lubi być gorzka potem. Ale ta nie jest.
Ta nie jest, jest dobrze zrobiona. To jest dobry średniak, co prawda w lokalu obracały się kule mocy. Tak, no kule mocy, czyli te mrożonki obracające się ruchem wirowym na karuzeli. Gotowe, już zakupione. Nie wiem jak samuraj, ale u mnie naprawdę kurczak jest dobry, jest soczysty.
Ja mam wrażenie, że jest czasami trochę za suchy, ale jest dobry.
No. Jest dobry, jest odpowiednio doprawiony. Całość z tym ostrym sosem się komponuje odpowiednio.
Ja jestem zadowolony. Czas na krótkie podsumowanie naszej wizyty w Pasha Kebab w Chojnicach. Przede wszystkim plusy. Pita wyróżniająca się, inna, nie jadłem.
Taka fajnie chrupiąca była.
Tak, nie jadłem jeszcze takiej pity, tak fajnie zrobionej.
Szczerze, nawet jeżeli to jest normalna pita, którą jemy w każdym kebabie, to jest jedna z lepszych, które jadłem, ponieważ była odwrócona i była inaczej chrupiąca i fajniej była niż inna.
Tak. Tak, tak wygląda, jakby pita była odwrócona. To znaczy nie jak standardowo jest przypiekana, tylko odwrotną stroną.
Mhm.
Rzeczywiście jest to coś wyróżniającego. Faktycznie ta pita tutaj jest zdecydowanie lepsza niż te tortille, które miałem okazję jeść w chojnickich lokalach. Nie będę ukrywał, na pewno troszeczkę wyższa ocena niż w Izmirze będzie, który był na poprzednim filmie, bo tam dałem 3,5 na 5, tu dam 3,7 na 5. Coś takiego daje bliżej 7 na 10 tu rzeczywiście. Tu daję 7 na 10 bez niczego, to jest taki średniak, ale bardzo stabilny, który raczej dobrze rokuje.
Ja bym tak wystawił między 3 a 3,5, tak.
Tak byś wystawił.
Mhm. Klasyczny średniak, ale lepszej takiej jakby jakości.
Tak, co prawda kula mocy to kula mocy. A wam jak smakuje Pasha Kebab? Lubicie ten lokal? Jesteście z Chojnic?
Podzielcie się w komentarzach albo na naszej rodzinnej grupie Bojownicy Krychy.
Jeżeli jeszcze tam nie jesteście, pamiętajcie, żeby dołączyć. Jeżeli jesteście z Chojnic, udostępnijcie ten film swoim znajomym. No my tym razem w Chojnicach się odnaleźliśmy.
Bez problemu.
Bez problemu spotkaliśmy widzów. Tak więc Chojnice nam się podobają, fajne miasto. Ja myślę, że jeszcze...
Fajny byk.
Dokładnie, byk też. Byk manekin, przy tym byku to widziałeś, jak on wyglądał. <laughs> Drugi byczek. A my w następnym odcinku, jeżeli oczywiście będziecie chcieli nas oglądać, będziemy w Tucholi, czyli kawałek dalej. Wy możecie zostawić łapkę w górę dla zasięgu, zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i trzymajcie się cieplutko. Do następnej produkcji.
Cześć.
Dziękuję, że byliście z nami. Mój Instagram mrkryha, dzięki niemu wiecie wszystko pierwsi, więc tam wchodźcie też. Cześć!